O, o.
Co jest?
Jestem podszedłem, podszedłem tak dla, dla żartu, bo tak mówię pewnie jakiś kaczka, ale wędka jest wygięta w pół.
Hehe.
Siedzi. Bo tak mówię coś piłką, mówię jak pewnie kaczka pociągnęła za kulkę jak wcześniej. Ale wędka szydówka odchodziła. Ale tak dziwnie, dziwnie szarpie tak jakoś tak.
Akurat mieliśmy wstęp nagrywać. Może kaczka.
Ale nie serio tak. Nie, że jakoś tak wiesz, tylko tak delikatnie takie strzały jakby, nie?
Mhm.
Tak, tak dziwne.
Zaraz zobaczymy, co tu.
No oby się coś udało wciągnąć.
U mnie był jeden odjazd, ale niestety <laughs> dosłownie odjazd sekunda i koniec.
Ej, to jest wiesz na co? Na kukurydzę jednak.
O!
Dobra, koniec tego gadania, zapraszam Was na wstęp.
Dzięki.
Witam was ponownie. Po niecałym tygodniu znowu znajdujemy się na piątce. Po jakichś trzech godzinach jest w końcu pierwszy karpik. Taki myślę, że z dwanaście kilo pełnołuski. Na kukurydzę o dziwo. Bo mi się kulki skończyły i postanowiłem łowić na kukurydzę. I jak widać przynosi to efekty. Kawałek od mostka. I co ciekawe, wygląda na to, że karp nie był kuty, albo ewentualnie mało razy, co się tutaj nie zdarza, bo większość karpi ma tutaj właśnie pyski rozwalone. A ten wydaje się dosyć zdrowy ma pysk, ładnie się stroszy. Myślę, że dwanaście kilo będzie miał. Na jedną sztuczną kukurydzę podbitą, znaczy nie podbitą, tylko z dwoma normalnymi. I taki karpik. Ładny. Czekamy na kolejne. Zasiadka fajnie rozpoczęta. Zobaczymy, co się będzie działo przez pozostałe dwa dni. I jest kolejny karpik, świeży po wyłóżce.
Przywiozłem drugą wędkę pod mostek i taka ósemeczka może na morwę. Nęconą morwą z kukurydzą, ananasem i truskawką. Szybko wziął, bo stwierdziłem, że kaczki mi kulki wjadły, więc przywiozłem po, razem z tamtą wędką i się opłaciło. Wypuszczamy, czekamy na większe. No. I witamy Was ponownie w kolejnym filmie. Dzisiaj celem jest złowienie jak największego karpia ze stanowiska numer pięć w Krzekotowie, na którym regularnie jesteśmy. Będziemy starali się wyselekcjonować te małe karpie i wyselekcjonować te duże w sensie.
Dokładnie.
I złowić jak największego. Jak na razie dobrze idzie.
Jest czternastka.
Czternastka jest, ale też są małe karpie.
Czekamy też na coś jeszcze większego, bo ostatnio holowałem karpia, właśnie z dwadzieścia minut się nie pokazał nawet.
No
Wiem, w jakim miejscu, wiem jak, jak, jak doprowadziłem do tego brania, więc teraz robię to samo i mam nadzieję, że znowu coś fajnego się podczepi.
Wierzcie lub nie, ale w tamtym momencie byłem naprawdę pewien powodzenia swojej taktyki i to się opłaciło.
I ogólnie podsumowując pierwszą nockę, udało się złowić wczoraj wieczorem karpia czternaście kilo tam niecałe i drugie tak około siódemki. I rano nas o dziewiątej obudził, obudziło branie delikatne, po czym zaci-, zacinam i okazało się, że żyłka przecięta, prawdopodobnie jakiś szczupak. I wszystkie karpie wzięły spod mostku, jeden tam kawałek dalej od mostku na kukurydzę, ten większy, drugi na kulkę morwa. No i teraz będziemy działać i próbować coś większego złowić. I ten wczorajszy karp wziął na kukurydzę, na jakieś trzy ziarenka zwykłe i jedną pływającą. I postanowiłem postawić obydwie dwie wędki na taki zestaw. Jeden trochę dalej pod trzciny, podnęciłem grubiej niż zawsze, bo zawsze tak dwie małe garstki, teraz dałem chyba z trzy takie wielkie garście. No i weszły od razu leszczyki, jeden taki około pięćdziesiąt centymetrów. I potem co chwilę było jakieś tam popikiwania. A na drugiej wędce na kukurydzę też tam jakieś były pojedyncze piki, ale na szczęście już się uspokoiły. I na morwę spod mostku wziął karpik taki maluszek trzy kilo. Teraz postanowiłem sobie zmienić zestawy. Jeden zostawię na kukurydzę, drugim pod, most, pod mostkiem zostawię na morwę, tak jak było. Ale ten trzeci daję na kukurydzę też grubo podsypię. I do tego dam duże kulki squid. Na squida tam miałem tutaj w, ogólnie chyba ze dwa brania łącznie. Że te tam dwa lata jak na squida łowiłem, więc mało skuteczne, ale mam nadzieję, że właśnie duże kulki, które właśnie mam, poskutkują braniem większego karpia. No i zobaczymy, czy coś się uda. I dam takiego squidzika, to jest myślę około trzydziestu, kulałem ręcznie, więc nie wiem ile dokładnie ma. Mam nadzieję, że cokolwiek się na to skusi. Bo w sumie w Krzekotowie na squida za dużo nie łapałem. No ale dużo osób słyszałem właśnie, że łapią na squida. Więc spróbujemy. Dosyć długi włos. Ja stąd raczej łowię na krótkie włosy. No ale spróbujemy dorwać coś większego.
Dam to kawałek od trzcin, tam gdzie właśnie te leszczyki mi brały. To taki przyponik. No zobaczymy, czy to przyniesie efekty. Mam nadzieję, że jakiś duży karpik na to weźmie. Śrucinkę ściągnę, jak jeszcze się da. O. Leszczyk raczej nie powinien tego połknąć, chyba że <laughs> naprawdę będzie duży. No i wywozimy. Jednak nie nęcę kukurydzą, tylko samymi kulkami. I ten zestaw zostawię już do jutra, do końca zasiadki. I u Stasia jest w końcu ryba. Ładnie karpik odjechał, na świeżo wywieziony zestawie, tam jakieś tam pół godziny był w wodzie może. Na razie jutro dosyć długo go holuję, zobaczymy, co to będzie. Czyli coś się dzieje.
Po godzinnym holu na macie melduje się przepiękny karp, przepiękna życiówka. Karpia pełnołuskiego. osiemnaście kilo, kurde. Nie mogę go unieść. Naprawdę śliczny jest. Naprawdę dał popalić. Ostatnio już holowałem karpia. Bardzo długo na poprzedniej zasiadce. Mi się wypiął. Mówię, teraz już tego błędu nie popełnię. Dałem się rybie trochę bardziej zmęczyć. I się udało wyholować takiego kabana. Na Donalda, podsypane samymi kulkami, bez żadnej kukurydzy. Tylko na grubo. Teraz chciałbym się z wami podzielić taktyką, którą, e, która mi się sprawdziła tym razem, która mi się sprawdziła ostatnim razem i holowałem wtedy też dużą rybę, bo też holowałem dosyć długo, widziałem, że, że po prostu no, chodzi tak jak duża ryba. E, no więc jako przyponu używam iCood Riga na akcesoriach undercarpia. W ten sposób ten przypon wygląda. Tu jest wkrętka na fluorokarbonie. Na włos daję kulkę Donald.
No i teraz tą kulkę, którą daję właśnie na włos, zamaczam. To jest booster, to jest liquid. W każdym razie wzmacniam jej smak jeszcze. I na zestaw sypię dosłownie garstkę, może taką trochę większą kulek. Też Donaldy. A może kilka pokruszę, żeby to też trochę może szybciej pracowało. O. Teraz te kulki zamorzę trochę w wodzie. A to po to, żebym tu mógł dolać boostera i żeby się fajnie rozwodnił właśnie i przy wyrzucaniu zestawu stworzył taką chmurę fajną. I taki zestaw wywożę na wysokości mostka, tutaj na czterdziestu metrach, tam jest około metr pięćdziesiąt głębokości, może metr osiemdziesiąt, zależnie od pory. Teraz trochę woda spadła, więc myślę, że właśnie koło tego metra pięćdziesiąt będzie. No i czekam na rybę.
Jest u mnie karpik, taki około dziesięć kilogramów, również spod mostka, tym razem na truskaweczkę. Już mam, mamy godzinę jakoś tam szesnastą. W końcu się ruszają ponownie. A najważniejsze, że kolejna rybka jest. Nawet może nie mieć dziesięć kilo. Ale rybka cieszy. Uspokój się. No się nie wyszalał. Ale ma tutaj ten, yy, zmarszczoną skórę na pysku. Taki karpik. Nawet może siedem osiem kilo. No, wypuszczamy go, czekamy na większe. Życióweczka by się przydała jeszcze.
Ok. Jest kolejny, koło dychy. Tym razem na śmierdziela, punkt G.
S dwanaście może mieć.
Może mieć. No ale mniejszy niż ta siedemnastka. Mniejszy niż twój.
No.
Ale na kołyskę jest akurat. Taki wreszcie golec. Na razie tylko w sumie pełnołuskie.
I właśnie na śmierdziela.
Dobra. I udało się przebić przez mniejsze karpie. Jakieś trzy godziny mi nie było od siedemnastej, nie cztery, od siedemnastej do dwudziestej pierwszej, bo musiałem jechać na trening. I świeżo po wywózce wywiozłem znowu squida na tę kulkę trzydzieści pięć milimetrów. Podsypałem jeszcze grubiej, pod trzcinki jakieś dwadzieścia minut i takie bardzo delikatne branie, praktycznie w ogóle tylko lekko hangerek chodził góra dół. I udało się wyciągnąć takiego pełnołuskiego karpika czternaście i pół kilo. Najbardziej mi cieszy to, że w końcu na squida coś się ruszyło tutaj. W sumie przez rok jak te kulki robiłem, chyba miałem tylko dwa, dwie ryby. To były takie maluszki. Więc fajnie, że w końcu coś większego wzięło. I czeka, mam nadzieję, że nocka będzie nieprzespana i że się namówimy jeszcze większych.
Chcę spać.
Nie, wujechy mogą brać. Taki karpik jest. czternaście i pół kilo na squidzik. Na trzydzieści pięć milimetrów na długim włosie. Taktyka na dużą rybę poskutkowała. No, dla niektórych to może nie jest duża ryba, ale dla nas jak najbardziej czternaście i pół kilo to już jest fajna rybka. To jest moja chyba czwarta czy piąta największa. Cieszy taki grubasek, brzuszek nabity. No i czekam na kolejne. I po jakiejś godzinie od pójścia spać melduje się taki karpik. Bardzo waleczny, żywotny. Myślę, że około dwunastu kilo na truskawkę spod mostka. No chyba się da zaprezentować. No kurde, no karpiu. pięć sekund chociaż. Dobra. Jest taki karpik. Spod mostka na truskawkę. Dzikus. W końcu udało się go na chwilę podnieść. Nie będę go zawsze podnosił, bo mocno się skacze. Szybko go wypuszczamy, żeby sobie tutaj czegoś nie zrobił. Dobra, rób szybko zdjęcie jakieś. I ostatnie dzień zasiadki. Koło południa. Jest kolejny karpik, taki myślę, że osiem kilo. Na ten zestaw co musiałem wczoraj przeciąć, bo mi się poplątały. Już dzisiaj go w sumie nie chciałem wozić, ale stwierdziłem, że założę nowy zestaw i wywiozę i się opłaciło jednak. Jest kolejny karpik. Najważniejsze, że coś się dzieje. Nie jest za duży, ale każda rybka cieszy.
I w nocy wpadł w sumie jeden karpik. Jeszcze tam delikatne jakieś brania były. Nad ranem wpadł kolejny. Łącznie w ciągu całej zasiadki chyba wpadło dziesięć karpików. Coś koło tego. Największy siedemnaście kilo, dwa około czternastu, tak kilka tak między siedem a dwanaście kilo. No i jeden taki trójeczka. Ogólnie zasiadka udana. Pogoda dopisała. Rano trochę deszcz się kropił, ale tylko chwilowo. Więc już powoli pakujemy i czekamy na kolejne zasiadki. Na tej wodzie może jeszcze na późną jesienią się pojawimy, a jak nie, to dopiero w przyszłym roku. No i się z Wami żegnamy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem koniecznie, żeby się nowych filmów nie przegapić. I widzimy się w kolejnym filmie. Zobaczymy, jaka to będzie woda. Ale już niedługo prawdopodobnie będziemy na kolejnej zasiadce. Na polu? Albo na Lisewie.
Nie wiadomo.